Siemaneczko, z tej strony Neressia, witam Was w kolejnym odcinku Skyblocka. Jak widzicie, trochę tu nakopałam kobla. Przygotowałam się trochę do dzisiejszego odcinka, ale tak powiedzmy, to nie były jakieś olbrzymie przygotowania. Nie mam co jeść. Szczerze, nie mam co jeść. Really. Zaraz sobie zbijemy te drzewka. Ja sobie to schowam na razie. Dzięki za odzew pod poprzednimi odcinkami. Strasznie się cieszę, że... O Jezu. Kaktus. Tak, wiem, miałam cię przestawić. Dzięki za uwagę odnośnie tego kaktusa. Nie zwróciłam po prostu uwagi na to, że on odpadnie. Okej. To tu. To tu. To tu. I działa. To rośnij drzewa. Dobra, najpierw sobie zbijemy drzewa. Może wypadnie jakieś jabłko, może coś będzie do jedzenia. Póki co tak, trawa rośnie, platforma nie działa. Nie wiem, moby się nie spawnują. Kopałam tu sobie kulturalnie kobla i zerkałam co chwilę, czy przypadkiem coś się tam nie pojawi. Ale niestety, mam też pomysł, jak to przebudować i zrobimy to trochę inaczej. Będzie przyjemne z pożytecznym. Dzisiaj się tym zajmiemy. Mam nadzieję, że starczy mi czasu, jak nie, no to trudno. Co jeszcze chciałam zrobić? Chciałam, chciałam, chciałam. Potrzebuję kilofów. Dobra. O, sadzonka, świetnie. O, i kolejna. Jabłko mi potrzebne. Zrobimy sobie dwa kilofy. Ja sobie to teraz spokojnie. Łopata. Sorry, nie ogarłam. Tylko teraz tak, jak mi się coś tam teraz zespawnuje, bo się robi noc. Cudownie. Nawet. Auć. Myszka mi coś przeskakuje. Wybaczcie. Zrobimy sobie trochę drewna w takim razie. O, jestem owieczką. Znowu zapomniałam zmienić skina. Jestem owieczką. No dobra, trudno. Popatrzcie dzisiaj na owieczkę. 10. Proszę. Dziękuję, przepraszam. Sadzonki moje.
God damn it. Zobaczymy, czy tam się coś zespawnuje. To jest prawdopodobnie za blisko, za brzydko i w ogóle. Za. Ale mam już pomysł, co z tym zrobić i jak to zrobić. Czemu ja mam tylko jedno wiaderko wody? Bo drugie jest tutaj. Zrobimy nieskończone źródełko. Jestem za. Jestem głodna. Wolałabym tu tak chamsko nie zginąć z powodu głodu. Zobaczymy jeszcze. Ja sobie zerknę teraz na zadania, jakie mam do wykonania. Aha, za ewentualne hałasy, trzaski, auć. Głupi kaktus. Przepraszam, ale niestety warunki do nagrywania średnie. I nic na to nie poradzę, nic z tym nie zrobię. Dobra, kręcę się w kółko. Ogar, ogar, ogar. Co mam do zrobienia? Chleby. Nie, nie mamy zboża, to nie zrobimy chlebów. Co jeszcze? Rybki, nie mamy jeziorka. Piece mamy, pochodnie. Zaraz zrobimy pochodnie. Farma trzciny praktycznie jest. Przynajmniej w teorii. Zaraz sobie zrobimy też. A nie, tu mam źródełko. Okej, dobra. Zapomniałam. O wow, jakiś czas tu już nie wchodziłam i zapomniałam o takiej prostej rzeczy. Ja bym spróbowała zboże zdobyć, tylko problem będzie taki, jeżeli nic nam nie wyleci z tego. Tum, turum. Taki właśnie jest problem. Tak jak myślałam. Auć, auć. Dobra, mamy kwiatka, spoko. I problem jest taki, że moby też się nie spawnują, więc dalej nie mamy zboża i nie mamy mączki kostnej. Lol. Dobra, nieważne. Ogarnę. Mamy kwiatuszki. Teraz tak. Co my tu możemy dzisiaj zrobić? Dzisiaj zrobimy sobie małą farmę drzewek. Taki lasek, bo ktoś mi zaproponował ciekawą rzecz. I wpadłam na równie ciekawy pomysł, więc mam nadzieję, że to będzie spoko. Ile tych pochodni miało być? 20, mamy 28. Zostawić węgla, zostawić. Na razie zostawię. Na razie to mi się nie zmieści. Okej, wezmę trochę tego kobla. Odłożymy te 20 pochodni tutaj. Dobra. I zobaczymy... Kurde, jak mnie to wkurza. Rozprawię się z tym.
Jak mi się coś zespawnuje, to się wkurzę wtedy dopiero. Okej, mamy pochodnie, to mogę sobie oświetlić, nie? Nic mi się tu nie powinno zespawnować. Dobrze. To sobie pobiegłam, żebym się za bardzo nie rozpędziła. Zbijemy sobie to, bo to jest ohydne. Oczywiście stracimy masę kobla. I zmarnujemy masę czasu. Dobra, nie. Wiecie co? Ja to zrobię poza odcinkiem. Tylko sobie tu oświetlę. Musi starczyć. Bo te dwie jeszcze mi się przydadzą. Zrobię skrzynię, może nie w tej chwili, bo aktualnie nie bardzo mam z czego. Drewno średnio, średnio rośnie. Zrobimy sobie skrzynię, w której będę wkładała wszystkie przedmioty z zadań, które muszę wykonać. Dobra. Mój plan na dzisiaj wygląda następująco. Mianowicie, sorry za krótkie cięcie, bo zupełnie niezależne ode mnie. Więc tak, plan na dzisiaj wygląda tak. Idziemy tam. Dokładnie tam. Na samo dno. Zrobimy sobie tak, żebym ja tu nie spadła teraz. Odłożę sobie wiadereczko. Nie odłożę sobie, wezmę więcej kobla. Nie no, słuchajcie, muszę zrobić skrzynię. Jak nic muszę zrobić skrzynię, bo przestają mi się mieścić przedmioty. A to jest dość chamskie. Uprzedzam, że to jest zupełnie przejściowo-tymczasowe. Tak, tak, tak i tak. I teraz mogę iść. I będę wam teraz mówić, o co mi chodzi. Mianowicie, zrobimy sobie tutaj na razie bardzo prymitywnie zejście. A na dole zrobimy sobie platformę, na której będą się spawnowały slajmy, ponieważ poniżej któregoś poziomu na pewno się będą spawnowały. Jestem tego niemal w 100% pewna. Zrobimy sobie tak. Zejdziemy do poziomu, dajmy na to 10. Może mnie poniosło. Dobra, dobra, dobra. To było chamskie. Dobra, pierwszy zgon. Dzięki. Zapomniałam mapę wyłączyć. Okej. To by było na tyle. Fuck this shit. Okej.
Ogar, ogar. Nie ogar. Okej, już jestem. Ale mam dzisiaj strasznie pociechany odcinek, wybaczcie. Udało mi się wrócić na wyspę. Straciłam co prawda przedmioty, które tam poleciały razem ze mną. Moment, jak to było? Okej. Nawkurzałam się, nie powiem, że nie. Ale sytuacja została opanowana. Czekajcie, bo coś nie działa. Ciach, ciach. Dobra, ostatecznie chyba załapało. Wstaje dzień, my możemy sobie spokojnie wrócić na dół i udawać, że nam wychodzi to, co robimy. Dobra, sfailowałam dzisiaj. Ostatnio też sfailowałam, ale to nic. Chciałabym po prostu doprowadzić już do końca to, co zaczęłam robić. Zrobimy tak. No, go, go, go. Ups. Żebym ja znowu nie zrobiła tego, co przed chwilą. Dobra. Chyba żyję. No okej. Sorry za skupienie, ale po prostu sami widzicie, ile wysiłku mnie to kosztuje. No, wyjdźże stąd. I świetnie. I teraz tak. Dzięki. Dobra. Jesteśmy na poziomie 19. Może nie tak nisko, jak chciałam, ale jest. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie zrzucaj, nie zrzucaj. Dobra. Nie mam żadnej pochodni, więc prawdopodobnie coś tu się zespawnuje. Wracam na górę, zbieram drewno i dzisiaj na pewno nie uda mi się tego zrobić. Tak. Miałam dzisiaj genialny plan, ale z racji moich faili nie uda się go wykonać zapewne. Nie, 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 nie. Okej. No, do góry. Siup. Siup. Do góry. Co za złośliwe. Dobra. O Jezu. Okej. Zapomniałam wyłączyć mapę. Spoko. Boże, ile tu się płynie. Tra la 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 la.
W każdym razie, tam na dole chcę zrobić platformę, na której będą się spawnowały slajmy. I przy okazji posadzimy sobie tam jakiś las albo co. Może kiedyś. Okej, prawie rozdeptałam, ale działa. Nie mam pochodni tutaj ze sobą. Nam te spadły. Posadzę drzewa. Dzisiejszy odcinek jest bardzo nie. Nic nie robię. Dobra, to mogę wyłączyć. Ups. Okej, chyba wszystko działa. Coś kliknęłam, jeszcze nie wiem co. B, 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 B. Kurde, no, wiecie co? Przydałoby się jeszcze trochę drewna. Przydałoby się w końcu ogarnąć. Plus jest taki z tego, że spadłam, że mogę biegać, tak? Nie jest tak do końca źle. <laughs> Tak do końca. Dobra, nie będę ryzykować i zbierać tego kobla. Bo jakbym znowu spadła, to by było przykre. Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze? Miałam na dzisiaj plan z tym lasem, czuję, że nie wyjdzie. Kurde, wiecie co? Tak strasznie mnie wkurza to, że mam tak mało drewna. No, myszka mi przeskakuje. Okej, znowu pada śnieg. Z tego, co widzę. Zniszczymy sobie ten most. Może... Mam pewien pomysł, ale nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, wiecie? Tak się zastanawiam, czy zamiast tej platformy w takiej formie, w jakiej miałam ją zrobić tutaj, nie zrobić po prostu jakiegoś dobrego grindera, który by zapewnił mi nie dość, że exp, to jeszcze itemy, których bardzo potrzebuję. O, spadłabym. Myślę, że to by było lepsze wyjście. Także to jest zadanie na następny raz. Muszę nazbierać na tyle kobla, żeby udało mi się wykonać ten grinder. I myślę, że zrobię to po prostu jakoś na timelapsie, żeby was nie zanudzić, bo to jest strasznie ciągnąca się robota czasami. Ogarniam takie rzeczy, jestem w stanie to zrobić, <laughs> jestem tego akurat pewna. <clears throat> Tylko kwestia tego, że może niekoniecznie będzie to trwało 2 minuty. Hura. Straciliśmy strasznie dużo kobla. Zdaję sobie z tego sprawę. Nie krzyczysz na mnie w komentarzach. Myślicie, że ja nie widzę. Nie trzeba na mnie krzyczeć. Trzcina pięknie rośnie. Czy jakby jeszcze była mi do czegoś potrzebna, to już by było super. Ale póki co i tak krów nie będzie, więc zobaczymy. Drzewko. Okej. Kaktus urósł. Dzięki. <laughs> I jak zwykle nic nie zrobiłam. Fuck yeah. Jestem mistrzem normalnie. Dobra, ale powoli, powoli się ogarnie. Ja sobie w tym czasie postaram się może, żeby trochę tych drzew naścinać. Bo to by się też przydało tak właściwie. Gdzie ja dam sadzonki? Tu. Masz, rośnij. Ciekawe, gdzie tu się da wcisnąć jeszcze drzewo. Tu się da. Rośnij. Tu niech sobie rośnie. I tutaj. Nie, tu się zapali. To nie. Zły pomysł. Zły pomysł. Nie chcemy żywych pochodni. Dobra. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że w końcu ogarnę temat. Mapę mogę wyłączyć, bo przeszkadza. Oj, nic, totalnie nic nie robię na tej wyspie. Następnym razem się ogarniemy. Ale mamy zadanie wykonane z farmą trzciny. Myślę, że śmiało można je odhaczyć. Tam zrobimy sobie drabinki, zejdziemy na dół i będziemy kombinować i konstruować i tworzyć. Tam powstanie grinder. Zobaczycie. W przyszłym odcinku, dzięki drzewo, w przyszłym odcinku sobie zrobimy grinder. Poleciałam z siekierą? Nie. Zrobimy sobie grinder i będzie spoko. Coś jeszcze? Coś jeszcze? Tak? Nie? Grinder. To jest nasz cel na przyszły odcinek. Także piszcie propozycje swoich zadań w komentarzach. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia, do przyszłego odcinka. Widzimy się za tydzień. Cześć!